I'm gonna be Hokage one day! Przecież mnie pojebie, co ty zrobiłeś?
A to dopiero początek, bo nie wiem, czy widzicie, ale tutaj mamy filmik o nazwie rage.exe, czyli zbiór najlepszych rage'y streamerów, graczy, proplayerów, youtuberów, wszystkich, dosłownie wszystkich, w jednym miejscu. Pyk!
Dobra, pozdro.
Matek.
Wypchał mnie, no nie wiem!
<laughs> Ojej.
Chłop mnie popchnął! No nie chce mi się.
O!
Myszka nie działa.
Jedna myszka. Okej. Jakiś fight. Bardzo stary fight. Tak to wygląda. Stary jakiś manojek z USA. O, w dupę. Czapkę chillu. Ty chłop poszedł. Gdzie on poszedł?
Pizdu.
Ninja! Proszę bardzo. O jest. O jest. Uszy mi zdetonuje.
Raz, jeden hit. Jeden hit.
Co to jest? To jest mój rage i matka, czy...
Ja p***dolę, no kurwa, co to są za kompy, no! Nie da się nic trafić na tych lagach, no! Ja pierdolę!
Kami gościu na rage'u to jest złoto. Ja najlepsze jest to, że te kompy tam miały, wiecie, 140 FPS w i mówi, co to za kompy, detonuję to.
Ej, kamień
Nie wiem,
Mocne, mocne.
Ja pierdzielę! Chłopie, ile, no nie, no i mnie kurwa stopa się pali, bo gramy w jakieś MMO. RPG, kurwa.
Oj,
60 KP straciłem.
Kocham wysoko. Co to za ziomek? Jezu, on nic nie trafia. Dziecko gościu z biurkiem będzie miał.
Ja Klawiatura, k***a.
Maja.
Nie da się z nią grać! Ja p***, widzieliście to, widzowie? Ja, kurde, próbuję iść. <laughs> Nie wytrzymam z nią!
Ja stąd też nie wytrzymałem, dlatego...
Takie coś mnie zabija, bo
Takie coś mnie zabija, co ja słyszę? O, szukam.
Kurwa, to nie ma sensu. Pierdol! Jeźdźcie, kurwa!
Ej! Too much, too much, too much, too much.
Nie chce mi się grać, bo on napierdala, nie wiem, to jest jakieś gówno największe. Ile on ma pera?
Ile on ma pera? Boże, ja kocham ten odcinek, to jest najlepsze, co mnie w życiu spotkało. I tematycznie
Szczerze, co jest? Nie! No co ty chcesz ode mnie, moja wina? Po co raszujesz? Zamknij mordę, już mnie denerwujesz, debilu. Kurde, raszujesz i masz do mnie pretensje, zamknij mordę już.
Ten moment, kiedy wiecie, mama śpi w pokoju obok, kurde debil, i wy tak mówicie do mikrofonu, petarda.
Pompa za 40.
Zamknij mordę, powiedziałem, żebyś tu raszował.
Mr. Kubik, o ja pierdzielę, ale spray, o!
Nie, pierdolę to, pierdolę! Kurna mać!
Kocham tą grę, kocham
No nie wierzę, nie wierzę, Vortexa ty z***, no!
Ej!
A miałem taki god refresh, tak zajebiście zagrałem, no i debilu wywaliłeś się, no!
Ty kuelenek! Jak bestia leci. Oj, tu może być fajny rajdzik. O! Jezu, kochany. A to co? Nie znam ziomka. O w dupę. Co tu się wydarzyło? To już inny wymiar. Inny. Zoni.
Stary cię jebał, wiąże cię do łóżka i w dupę twoją jeńcu pierdolony. Oczywiście w GTA 5.
Bardzo dobrze dodał, właśnie chciałem do niego powiedzieć. Ty mój skin! QLN! Au!
Oh my fucking god!
To stary Mongraal, same początki. To będzie mocne.
Fuck off!
Boże, szkoda klawiatury! Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło?
Ну я все с ума сошел, ну что он делает, почему?
To Malibuka.
Он летит на меня, какой дельтик, что вообще произошло? Что произошло? Он просто полетел за мной за зону, ну почему?
Jakąś policję usłyszałem. Au. Są beczki, tu są beczki, musimy je sobie wziąć. O ja. To w ciebie. Nie, ja nie rajduję.
On perfekcyjnie mi...
No ta. No ta. Matek waliza. O ja. Zmisowałem jeszcze pompę.
Ja brałem aptekę i typ mi na bani wylądował.
Ja już to w dupie miałem, co ty Matek robiłeś. Kazama. Nie wiem, co on robi, ty. Aha, bierze apteczkę i się nie zabudował od góry, tak? Kurier do niego przyszedł, tak? Tak, i w tym momencie kroki. Idealnie.
No kurde, no nie wytrzymam! No nie wytrzymam! No nie otwieram już nigdy tych drzwi, nigdy nie otwieram! Kurde, no wiedziałem, że tak będzie! Wiedziałem, że tak będzie!
On wiedział jak coś.
Nigdy nie otwieram tych drzwi już!
Nie otwiera. Malibuka albo Queasy. Oj, oj, oj. Oj. Malibuka. No za co? Przestań!
Что пошло не так?
Nie, dobra, ten chłop ma, nie wiem, nielimitowany tlen.
Ja nie понимаю.
Ja nie, panie Maju.
Nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam.
Macy?
Nie mam, mam. Daj, daj. Krek, wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżasz!
Wjeżdżamy, wjeżdżamy, dawaj Kazama. Wjeżdżamy.
Wjeżdżaj!
To się skończy.
Bok! No.
Nie no. Nie chce mi się z tobą grać, człowieku, no!
Po co tam wjeżdżasz, człowieku?
Stary, on ma zero!
Wow! Wow!
Nie no, splituję.
Ośmiu speed! Muszę to zobaczyć.
What the fuck is that? What is that?
Chłop go kamehameha wywalił.
What the fuck is that? What the fuck is that? I'm gonna be Hokage one day!
Co się dzieje? Oho, jakieś FNCS-y. Malibuka znowu, tak? Nie. Jakaś cisza jest. Ja Nie, to powinno być karalne. Co to się dzieje, stary, że go coś opętało?
Strzelajcie do nich! Na dachu są, zróbcie tylko szum.
O, szum zróbcie, szum zróbcie.
Strzelajcie w ten dach, kurwa!
Maciej Zoniuk.
No nie widzę, ale I do mnie strzelają.
A co chcę zrobić? A, zasadzkę na to.
No dobra, No strzelam, no.
Strzelaj, no i patera to! Nie no ty k***a kretynie pierdolony!
<laughs>
Ja pierdolę, jak to trzeba być kurwą! Przecież mnie co ty zrobiłeś?
O, o!
No kurwa! Ja jesteś kurwa najgłupszym kurwa debilem, z jakim kurwa w życiu grałem!
Boże, co się dzieje?
Ja pierdolę kurwa kup se mózg!
Eee!
Kurwa jebał skillu! Dalej i nie graj w tą grę nigdy więcej!
Ale ja mam kapeć na bani. O, o, o!
I show speed. Like, I'm ass at Fortnite.
Co ja widzę? Nie dobra, te filmiki są tak nierealne.
Shut the fuck up! Shut your ass up!
Nierealne. O, Cristiano Ronaldo, Cristiano... O, ale będzie rage'ik, ale będzie rage'ik, ale...
This stupid fucking game! Oh my fucking god! You fucking stupid fucking developers! You guys are fucking brain dead! I'm fucking serious! My dead fucking dog can play this. This fucking development team is fucking stupid! It's actually fucking stupid!
Stop! Dawaj łysego!
Twitter, Zyrox jakiś. I my dobiegamy do strefy i oni się...
Biedne biurka, ja nie wiem, z jakiej oni mają te firmy te biurka, jak oni... Napieprzają, nic się nie dzieje. Spokój! Jezu, dobra, nie, to jest coraz gorzej. Ja chyba muszę zakończyć ten filmik, przecież to co się tutaj dzieje. O, dziękuję, Panie Boże, że to jest koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, łapa w górę, subik z dzwonkiem. Do następnych, trzymajcie się. Miłego dnia, siema!